Cześć, siemano, witajcie na kanale Pawelaco, kanał narzędziowy. Dzisiaj będziemy mieć taki zestaw w metalowej skrzyneczce. Jest to zestaw wierteł i gwintowników. 7 sztuk wierteł i 7 gwintowników. Od M12 największy gwintownik do M3 najmniejszy gwintownik. I następnie tutaj mamy wiertełka pod gwintowniki. Także zobaczmy, jakie one mają wymiary. Wyglądają na ostre. Dodatkowo mamy tutaj uchwyt do gwintowników i tu jest miejsce na drugą część tego uchwytu. Sprawdźmy, jak wiercą te wiertła. Zastosujemy wiertełko 6,8 mm i weźmiemy gwintowniczek pod M8. Fajna metalowa skrzyneczka, uporządkowane, tu wszystko mamy ładnie dzięki temu. Wiertło już mamy założone na wiertarkę. Przewiercimy sobie taką blachę o grubości około 5 mm. Zastosujemy wiertarkę bardzo znanej marki. Kto zgadnie, ten będzie dobry. Wiertełko bardzo ostre, wchodzi jak w masło, bezproblemowo. Zrobimy jeszcze jeden otwór. No, dużą wadą jest uginający się ten stolik. No ale to trzeba sobie po prostu podeprzeć go od dołu. Teraz weźmiemy wiertło 10,2 mm pod M12. Teraz założone mamy wiertło FI 10,2. Zobaczmy, jak sobie poradzi.
Tu mamy ten otworek tutaj. Czyli wiertła są bardzo ostre, to muszę przyznać. No i teraz szybkie gwintowanie, gwintowniczek M8. Tu mamy dwa otwory. No już mamy przegwintowane. Jeszcze drugi otwór zrobimy. Jak już załapie gwint, to już później idzie. A tutaj mamy otwór pod M12, pod gwintownik. Zaraz zobaczymy, jak nam tu pójdzie. No elegancko poszło również. Gwintowniki dobre, wiertła dobre. Także podoba mi się to. No, elegancko gwintuje. Podsumowując, są ostre zarówno gwintowniki, jak i wiertła. Może mam jakieś tam zastrzeżenia do tego uchwytu, takiego małego, malutkiego. Przydałby się troszeczkę tutaj dłuższy, żeby tej siły więcej użyć.
Ale można sobie z tym poradzić tak samo. Także mi się podoba. Jak długo one będą ostre, to też nie wiem, dopiero to się okaże. Ale polecam jak najbardziej. Dobrze się nimi po prostu i wierciło, i gwintowało. Siemanko, cześć.